W drużynie Łódzkiego Związku Piłki Nożnej boisko opuścił Hubert Włodarczyk. Dziękujemy za występ, proszę o brawa dla zawodnika. A na murawie pojawi się z numerem 17 Waena Catkanian.
Panie trenerze, no niebywały sukces Łodzi, drugie miejsce. Można też spojrzeć na wynik w ten sposób. Bralibyście przed turniejem chyba ten wynik w ciemno.
Tak jak pan powiedział, pewnie tak. Bralibyśmy, nie ma co się oszukiwać, w ciemno to drugie miejsce, ale sam pan wie, że apetyt w życiu rośnie w miarę jedzenia i no, po takim meczu, gdzie byliśmy zespołem zdecydowanie lepszym, tym większy ból przy tym apetycie, o którym powiedziałem, bo dzisiaj byliśmy lepsi, a po prostu przegraliśmy mecz 1-0.
Nie wiem, która to była minuta, chyba ósma, straciliśmy bramkę. Wiadomo, no, bramki traci się po błędach. Jeden błąd zadecydował o tym, że później no niestety goniliśmy wynik. Tak jak mówiłem, byliśmy lepsi, ale niestety no, przegrywamy i tak jak mówię, jakbym coś wziął w ciemno przed, to po finale mam niestety niedosyt.
Czego zabrakło w dzisiejszej grze? Wyszliście w miarę pressingiem na środku pola, graliście cały czas z piłką. Czego zabrakło? Końcówki jakieś?
Tak jak pan powiedział, no, czyli końcówki, a za tą końcówkę uważamy wykończenie, czyli tak jak w pierwszym meczu mówiłem tu pańskiemu koledze, że z Podkarpaciem graliśmy i mówiłem, że mieliśmy więcej atutów z przodu, bo strzeliliśmy 4 bramki. Tak dzisiaj brakło tej kropki na D, brakło jakiejś tam zimnej krwi, lepszego może czy silniejszego w odpowiednim momencie podania i no i niestety przegraliśmy, a Warszawa, ja nie pamiętam, chyba to jeden strzał oddała, strzeliła bramkę i to było wszystko. Tym bardziej no jestem niezadowolony, tak jak i zawodnicy są wkurzeni na siebie, no ale nic, no to takie jest życie niestety, taka jest piłka nożna.
Chłopaki bardzo agresywnie zareagowali po meczu. Przez całą drugą połowę praktycznie kotliło się między nimi a Warszawą. Trener widocznie zadowolony, no chyba o to chodzi, żeby agresją jakoś wyzwalać, może chcieli się w ten sposób zmotywować.
No, jeżeli mówimy o agresji, no to żeby ona była taka sportowa, taka pozytywna, złość i tak dalej, bo to rzeczywiście, tak jak pan mówi, momentami troszeczkę puściły niektórym nerwy i no, momentami ten mecz był taki być może z trybuny jakiś taki brutalny, ta końcówka u nas zawodnik dostał czerwoną kartkę za niesportowe zachowanie i tak dalej. Byłem przy tym, także dostał słusznie czerwoną kartkę i graliśmy jeszcze te kilka chwil, może minutek w osłabieniu, ale tak jak mówię, no, byliśmy tak blisko, że jak to w życiu nic dwa razy podobno się nie zdarza i tym bardziej szkoda, że bo jakbym był dzisiaj słaby, bylibyśmy dzisiaj słabsi, dostalibyśmy, nie wiem, 3 bramki, to człowiek by poszedł do szatni, zastanowił się, że jutro jest poniedziałek, w domu żona zrobi śniadanie, a tak no pewnie będziemy jechać do tej Łodzi naszej i myśleć cały czas, że byliśmy blisko czegoś, a niestety, kurczę, no mamy aż, a z drugiej strony tylko srebro.
Nie zatrzymuję, bo zaraz będzie zakończenie. Jeszcze jedno pytanie co do organizacji. Jak panu, jako trenerowi Łódzkiego Związku Piłkarskiego podobał się ten turniej?
My tu codziennie rozmawialiśmy z organizatorami, którzy, że tak powiem, chuchali i dmuchali. Ze strony organizacyjnej myślę, że to duży sukces tutaj dla was, dla waszej piłki, tym bardziej drużyna Podkarpacia ograła w meczu o trzecie miejsce wielkopolskie, tym bardziej sukces. I myślę, że nie zdawałem sobie sprawy, że w pierwszym meczu wygrywając 4-1 wygraliśmy z naprawdę dobrym zespołem.
Panie trenerze, no widać ekipa szczęśliwa. Nikt w was nie wierzył na samym początku, nikt nie mówił, że wygracie, a jednak sprawiliście największą chyba niespodziankę od lat.
No myślę, że na pewno sprawiliśmy niespodziankę, ale tutaj pan widzi człowieka, od którego się zaczęło. Na pierwszym zgrupowaniu wszyscy powiedzieli, że to mój starszy syn, także tak. El Niño znany. Żałujemy, że jest z nami Jurek, który nie mógł przyjechać na mistrzostwa, bo w meczu ostatnim kostkę skręcił, ale przyjechał, chciał wesprzeć chłopaków. Także dziękujemy, gramy dla tych, co nie mogli przyjechać. Nie mógł przyjechać Czechowski, nie mógł przyjechać Gąsiorek, wyjechał Pepe Niemyjski, bo już wakacje. Egging wyjechał do Stanów, ale my, jak pan widzi, jesteśmy rodziną, powiedzieliśmy. A, Czaja, do którego nie dopuściliście. Brawo Czaja właśnie! Dla was, który nie zagrał, bo dostał czerwoną kartkę.
Przepraszam, przepraszam. Jeszcze chciałem po raz drugi pozdrowić moją babcię.
<laughs> Ale jest gwiazda telewizji, także jesteśmy naprawdę szczęśliwi. Pozdrawiamy wszystkich, całą rodzinę. Ja swoje małe pociechy idę, Kubę, także naprawdę bardzo jesteśmy szczęśliwi.
Dało się zauważyć, że przez cały czas trwania meczu krzyczał pan trener tylko Gabor, Gabor. O co chodzi?
Wie pan co, bo Gabor to jest taka osoba, która zawsze, zawsze wyłamuje się z kanonu, co ustalamy. I cały czas chłopcy muszą go motywować, wie pan. Miał nie przyjeżdżać mistrzostwa, od razu mówimy szczerze, ale na zgrupowaniu żeśmy sobie pogadali, wyjaśniliśmy pewne sprawy. Powiedział, że będzie grał dla drużyny, także dla niego wielkie brawa, Gabor. Zrobił dobrą robotę, jak widzi pan, naprawdę warto z tymi chłopakami pracować. Cieszymy się, wracamy do domów, no i będzie impreza. No.
W drugiej połowie Śląsk siedział na was, można by powiedzieć, cały czas grali piłką.
Łódź.
Boże, Łódź. Łódź na was siedziała, cały czas grali piłką. Dlaczego? Co się wydarzyło w ogóle w drugiej połowie?
Wie pan co, no wydarzyło się to, że w szatni, gdy weszliśmy do szatni, to każdy z nas był już mocno wykończony. Nie było już tej takiej werwy, Duracelle nam po prostu wyjechały. Nie mamy zapasowych niestety, ale musieliśmy się cofnąć. Oczywiście celowo cofnęliśmy się i stwierdziliśmy, że nie będziemy, to nie chodzi o to, żeby zagrać jakoś pięknie, tylko żeby no, chcieli zrobić mistrza. No naprawdę, na pierwszym zgrupowaniu, niech panu wierzy, gdzie spotkaliśmy się, cała nowa kadra, bo to jest nowa kadra, którą żeśmy stworzyli sobie, jak to nazywają, banda świrów, tak? Tak, także naprawdę, no super, no zdobyli mistrza, ja im gratuluję, te kadry się rozwiązują, ja przeżyłem z nimi piękną przygodę, super sprawa naprawdę, oni przyjeżdżali na kadrę z zaangażowaniem. A z Łodzią? Z Łodzią są wieczne derby, bo to jest z naszego regionu, gdzie mamy rywalizację. Chyba Warszawa z Łodzią się mega nie lubi, prezesi chyba też. Także dla pana prezesa, panie prezesie, prezent jest pan na wczasach, także wygraliśmy z Łodzią dla pana.
Tak, a jak z organizacją? Jak się podobała wam organizacja tego turnieju? Jak wyglądał ten turniej od wewnątrz?
Wie pan, panie redaktorze, zawsze można powiedzieć, że zawsze można zrobić coś lepiej. Ten turniej się skończył dla nas szczęśliwie, więc można powiedzieć, że oczywiście wszystko fajnie. A co organizacją? No, okej, no myślę, że w ogóle fajna impreza, że nagrywane mecze były takie na żywo pokazane, że wszyscy mogli to zobaczyć. Zresztą nasi, którzy wyjechali za granicę, to też go oglądają, więc tak, na pewno fajnie. Dziękuję bardzo.